Zgoda na życie. Zostań potencjalnym dawcą szpiku. Na świecie co dziesięć minut ktoś umiera z powodu nowotworu krwi. Jest jednak coś, co może ocalić życie chorego. Twój szpik. Szpik tworzą komórki krwiotwórcze. Dzięki ich nieustannym podziałom powstają niezbędne do życia dojrzałe komórki krwi, krwinki czerwone, płytki krwi i krwinki białe. Jeżeli na skutek choroby szpik przestaje funkcjonować prawidłowo, jedynym ratunkiem staje się przeszczepienie komórek krwiotwórczych ze szpiku zdrowego dawcy. Na przykład od ciebie. Jeżeli jesteś pełnoletni i zdrowy, możesz zarejestrować się jako potencjalny dawca szpiku. Znajdź najbliższy ośrodek dawców szpiku, wypełnij ankietę zdrowotną i dowiedz się, w jaki sposób zostanie pobrana od ciebie próbka na badanie D N A. Pobieranie próbki wykonuje się na dwa sposoby. Przez pobranie krwi w wybranym ośrodku albo przez własnoręcznie wykonany wymaz z wewnętrznej strony policzka. Twoje odpowiedzi w ankiecie zdrowotnej pomogą ustalić, czy jesteś zdrowy, natomiast badanie D N A pozwoli na stworzenie twojego transplantacyjnego portretu genetycznego. Prawdopodobieństwo znalezienia odpowiedniego dawcy, tak zwanego bliźniaka genetycznego, jest mniejsze niż jeden do dwudziestu tysięcy. Żeby je zwiększyć, twój transplantacyjny portret genetyczny będzie zapisany w światowym rejestrze, ale być może nigdy nie zostaniesz poproszony o oddanie komórek krwiotwórczych. Jeżeli okaże się, że właśnie twoje komórki krwiotwórcze mogą uratować komuś życie, zostaniesz ponownie poproszony o potwierdzenie swojej decyzji i zbadany. Jeżeli lekarze potwierdzą, że nie ma przeciwwskazań, to ratujące życie komórki krwiotwórcze mogą zostać od ciebie pobrane na dwa sposoby. Albo z krwi obwodowej, wówczas taki zabieg nie wymaga znieczulenia ogólnego i z reguły trwa kilka godzin. Albo przez pobranie szpiku z talerza kości biodrowej. Wówczas taki zabieg wymaga znieczulenia ogólnego i dwu-trzydniowego pobytu w szpitalu. Pamiętaj, że rejestrując się jako potencjalny dawca szpiku, możesz uratować komuś życie. To duża odpowiedzialność. Twoja decyzja powinna być przemyślana. Dowiedz się więcej na zgoda na życie kropka p l.